Idź stąd! Odejdź! Podróżujecie samochodem do Niemiec? A tu kontrola. Zanim wyruszycie, sprawdźcie, co przy sobie macie. Przeszukajcie samochód, ponieważ nie wszystko, co jest dozwolone w Polsce, jest dozwolone też w Niemczech. Uważajcie na gazy pieprzowe. Gazy pieprzowe te polskie nie mają wymaganych w Niemczech oznaczeń, tego znaku jakości. Nie mają też tego często, że są na zwierzęta. Dlatego uważajcie, bo taki gaz pieprzowy, jeśli go tutaj gdzieś znajdą, to wtedy skonfiskują i macie sprawę o posiadanie broni. Tak samo jest z elektroszokerem, czyli z paralizatorem. Te niemieckie paralizatory muszą spełniać określone normy i muszą mieć znak jakości specjalnego instytutu. Dlatego polskie paralizatory też są bronią. To jest paragraf 52 Waffengesetz, czyli możecie zostać ukarani. Uważajcie na siebie, będę opowiadała dalej. Bye, bye, bye!